Siemanko, e, witam was na moim kanale. E, dzisiaj chciałbym wam e, opowiedzieć o mnichach nizinnych, a w zasadzie pokazać te maluchy, które e, widzicie. E, po, e, w ostatnim filmiku był tylko jeden maluch, było jedno jajko e, i co? I teraz mamy e, dwa maluchy, e, nie ma jajeczka, więc jak widzicie wszystko fajnie się wykluło. U tej pary to tyle. Jednak zobaczymy, jak e, sprawy lęgów e, rozwiną się w e, budkach kolejnych u innych par i ewentualnie będziemy te młode podsadzać, przemieniać, żeby, e, no, żeby to była fajna gromadka, żeby para e, tak jakby miała możliwość odkarmienia e, większej ilości młodych, a ta para, na przykład ta tutaj, jak ma dwa młode, żeby e, mogła ponowić te lęgi i żeby tym razem, zobaczcie, tutaj było cztery jajka i tylko, jed, tylko jeden maluch z tej budki tak naprawdę się wykluł, więc chciałbym, żeby ta para ponowiła znowu lęgi, żeby pokazała, na co ją stać, żeby wszystko poszło lepiej niż teraz. I skoro tutaj był jeden maluch się wykluł, a tutaj są dwa, już wam tłumaczę. Ten maluch jest z budki numer osiemnaście. Było tam pięć jajek, cztery jajka zostały wywalone, wyrzucone z budki. Nie wiem, dlaczego te mnichy tak zrobiły, rozwaliły te jajka, wywaliły. I to nie w pierwszej budce tak się dzieje, tylko praktycznie w każdej budce pierwsze jajko było wywalone, a w tamtej było aż cztery jajka wywalone, więc no mega słabo to e, wygląda. Więc mam nadzieję, że e, jak ponowią tam te papugi z osiemnastki lęki, to takich maluchów jak ten tutaj z przodu, ten ma maciupeńki e, pterodaktyl, zobaczcie, jak on wygląda. E, to będzie tych maluchów więcej i czekam e, usilnie, kiedy te papugi lęki ponowią. E, I to nie w pierwszej budce stały się takie problemy, bo w budce, w której były cztery jajka, cztery zalężone i te jajka się rozwijały prawidłowo, nagle zostały trzy jajka. Po kontroli, dlaczego tak się stało, jeszcze jedno jajko było rozdziobane, w budce zostało i, i kurczę, no, no mega słabo to wyglądało. No mam nadzieję, że psy sąsiada e, nie będą przeszkadzać w nagrywkach. I e, tak jak mówię, mam nadzieję, że, e, że to się już nie powtórzy w tamtych budkach. A tutaj ja uciekam, niech te maluchy się grzeją, niech, e, niech tutaj rodzice wpadają. Jak widzieliście w ostatnim filmiku, gdzie przy nimfach mogę wam pokazać karmienie, mogę wam pokazać samca, który opiekuje się młodymi, to tak tutaj niestety w przypadku mnich nie mam i e, bardzo dużo, bardzo dużo, dużo ja oraz wy widzowie po prostu tracimy e, tracimy w obserwacji e, tych papug, bo ja też bardzo chciałbym sobie zobaczyć e, te papugi e, z rodzicami, jakie karmią, jak oni dbają. No i jednak e, jeżeli nie ma tego, co się lubi, to, to musimy lubić to, co się ma. A ja teraz robię e, chwilę cięcia i widzimy się w jeszcze jednej budce. Kochani, tutaj mamy budkę numer dziewiętnaście. Było sześć jajek, jedno zamieniło się, jak w Pokemonach, wyewoluowało w, w malucha. Mamy tutaj jedną malutką mniszkę. I co? I wygląda na to, że niedługo będą się kluć kolejne, bo wszystkie jajka są zalężone, wszystkie się rozwijały jak do tej pory, więc trzymam kciuki za to, żeby wszystko się potoczyło jak najlepiej, bo no nie mogę sam się doczekać tego, jak wszystkie mnichy się wyklują. I to jest naprawdę bardzo fajne gniazdo, bo e, i fajna ilość jajek, i, i tutaj fajnie wysiadywały. Jako takiego gniazda nie ma, zobaczcie. Tutaj te papugi jakoś mega dużo nie zrobiły, chociaż musicie zobaczyć, tutaj zobaczcie. Macie warstwę trocin na dole, a wyżej są po prostu pociechane gałązki, czyli wszystkie te gałązki, które tym papugom dałem, one sobie przerobiły na własne trocinki, popracowały trochę i takie gniazdko sobie uwiły. Bardzo fajnie się opiekują tymi jajkami, mam nadzieję, że tym maluchem też się będą fajnie opiekowały. Zaraz zobaczymy, czy jest nakarmiony. Tamta nimfa w poprzednim odcinku była nakarmiona. Też nie chcę go... Jest nakarmiony maluszek, ma troszkę, nie ma jakoś dużo, o. Ale jednak troszkę ma tego jedzenia, więc widzicie? I to jest takie nagrywanie z tymi mnichami. E, jest bardzo głośno, bo mogą mnie bardzo zagłuszać, jednak e, wydaje mi się, że dla takiego widoku jak tutaj widzicie, jak widzieliście tam, gdzie były dwa maluchy, e, warto. Oczywiście tutaj jak się wszystkie sześć wyklują, to e, nie będę tutaj przykładał żadnych maluchów, bo sześć to jest naprawdę sporo i ta para będzie miała pełne ręce roboty, spisała się naprawdę bardzo fajnie i teraz będzie mogła e, może nie odpocząć, bo, to też, bo wykarmienie tych młodych to też jest kolejny taki wysiłek e, po znoszeniu jajek, e, więc będzie mogła sobie te młode odchować i prawdopodobnie to będą ostatnie lęki tej pary, pierwsze i ostatnie, bo chyba że w pomieszczeniu na zimę jeszcze zrobię. Ale, ale w wolierze pewnie ostatnie, bo będzie robiło się dosyć ciemno. Tutaj mnichy się adorują. Kurczę, nie wiem, czy będzie widać. Nie wyostrzę. Ale jak widzicie, tam e, świrują. Tutaj kolejne też. O.
Ale tamte, tamte genialnie wyglądają. Szkoda, że nie możecie zobaczyć tego tak jak ja, bo jak wstanę stąd, podejdę, to przestaną. Dobra, słuchajcie. Na ten moment mamy trzy maluchy mnich. Tutaj mamy sześć jajek w budce numer, w budce numer dwadzieścia mamy pięć jajek. I w ostatniej budce numer dwadzieścia dwa mamy cztery jajeczka zalężone, więc trzymamy kciuki. Dwie budki tutaj. To ta pierwsza to jest ta, tak, gdzie były cztery jajka, o których wam mówiłem, e, i zostały e, później dwa rozwalone, nie wiem dlaczego, dwa jajka przyniosłem do innej pary. Tutaj było tych jajek pięć, z czego cztery zostały rozbite. Ta para jest najlepsza, bo e, sześć na sześć jajeczek, wszystko mega fajnie. E, tutaj ta para miała, e, z tego co e, widzę, e, trzy jajka dobre z sześciu, więc no tak na pięćdziesiąt procent jestem zadowolony. I dwa jajka podłożyłem z e, tamtej budki e, pierwszej. Tutaj są dwa maluchy i ta przedostatnia budka, e, którą widzicie, tam jest te cztery jajka i wszystkie się rozwijają. Dobra, słuchajcie, ja was nie będę zanudzał. Mam nadzieję, że widok tych małych mnich wam się podobał, tak jak i mi. I e, zostawcie łapkę do góry. Napiszcie komentarz, ja wszystkie czytam. Może nie odpowiadam od razu na wszystkie, ale, ale wszystkie e, czytam. A my widzimy się w e, kolejnym odcinku, w którym na pewno coś e, fajnego was czeka. No to do zobaczenia. Pa!